Street art ze swojej natury jest sztuką żywą, zmieniającą się i też zakładającą nietrwałość. Dlatego uważam, że to, że mural Blue zostanie zastąpiony pracą Jakuba Woynarowskiego, to jest taka natura tego rodzaju działań w przestrzeni miejskiej. I ja widziałem kiedyś w czasie swojej podróży do Anglii mural zrobiony przez Banksy'ego, który pokryto szybą i zmuzealizowano. I wydawało mi się to najgorszą rzeczą na świecie, że można mural, który jest zrobiony na ulicy, zakryć szkłem i traktować jak relikwię. Uważam, że miasto musi zakładać jakąś interakcję takich działań w przestrzeni miejskiej. I mieliśmy w Warszawie wiele przykładów takich ulotnych realizacji, którym no po prostu mijał ich czas, zostawały zastępowane innymi pracami. Myślę, że Jakub Woynarowski jest bardzo ciekawym artystą, który dał się poznać jako taki, można powiedzieć, interesujący też badacz sztuki, symboliki i tego tekstu, który kryje się za sztuką i kulturą, i jego prace zazwyczaj są bardzo ciekawe, są oparte na poszukiwaniach archiwalnych, na takiej ogólniejszej też refleksji nad tym, czym są obrazy, na które patrzymy, w jaki sposób to, co myśleli i robili artyści w minionych wiekach i symbolika, jaką się posługiwali, może być dzisiaj aktualna. Ja bardzo popieram tego artystę, wydaje mi się, że on dał się poznać jako bardzo ciekawy twórca i wydaje mi się, że można mu zaufać i oddać mu ścianę w centrum miasta. I myślę też przy tej okazji, że to jest ciekawe, że mural wywołuje dużą dyskusję w Warszawie, że być może prowadzi nas to do takiej ogólniejszej refleksji, że tego typu prac w przestrzeni publicznej jest za mało. I ja bardzo czekam na otwarcie tego nowego muralu.